Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiaj nieco nietypowy przegląd wiadomości, ponieważ chciałbym nawiązać do trzech artykułów. Artykułów, które mówią dość dużo o pewnym specyficznym kryzysie, z jakim mamy do czynienia w tradycyjnych czy tradycjonalistycznych mediach, czy nawet na stronach pojedynczych osób, które reprezentują środowisko tradycji. E, oczywiście to może brzmieć hermetycznie to, co teraz powiedziałam, natomiast myślę, że nawet osoby, które nie uczęszczają na tradycyjną mszę katolicką, mają świadomość, że dzisiaj właściwie tylko w takich tradycyjnych publikatorach mniejszych czy większych można znaleźć naprawdę rzetelne informacje o bardzo wielu wydarzeniach czy sytuacjach związanych z Kościołem, o wypowiedziach różnych osób. Często zresztą to są informacje, które są tylko i wyłącznie w takich mediach, bo oficjalny kościelny mainstream po prostu niektóre rzeczy całkowicie przemilcza. Tymczasem te trzy artykuły, które chcę, o których chciałabym, na które chciałabym zwrócić Państwa uwagę, od razu zaznaczę, że odnośniki do nich są w opisie filmu, także każdy może sobie je przeczytać. Te trzy artykuły tyczą się właściwie wyłonienia się czegoś takiego, co bywa nazywane Trad Incorporation, czyli jakby przedsiębiorstwo tradycja, tak bym to przetłumaczyła na polski. Chodzi przede wszystkim o takie bardzo duże publikatory tradycyjne. Zaraz zresztą powiem, powiem nieco więcej na ich temat i to, jaką narrację one aktualnie próbują narzucać. Pierwszy artykuł, do którego chciałabym nawiązać, został napisany przez Stephena Kokxa. To jest dziennikarz, który do niedawna był związany z lifesitenews i który mniej więcej tydzień temu został zwolniony właściwie bez żadnej zapowiedzi. I pierwsza rzecz to on próbuje pokazać w tym artykule, jak bardzo podobna narracja była w niektórych tradycyjnych mediach w roku dwa tysiące trzynastym, przypomnę, czyli to jest to konklawe, które wybrało Franciszka. I dokładnie teraz to się powtarza w roku dwa tysiące dwudziestym piątym po wyborze Leona czternastego. Cytuję. Konklawe dwa tysiące trzynasty. Wtedy brzmiało to tak. Franciszek jest skromny, jeździł metrem, media przeinaczają jego słowa, jest problem z tłumaczeniem, to odświeżające, że mówi improwizując, po prostu wyluzujcie. Teraz brzmi to tak. Leon budzi nadzieję, nosi ładne szaty liturgiczne. Ci, którzy relacjonują jego liberalne wypowiedzi, to pesymiści. To odświeżające, że mamy papieża, który mówi po angielsku. Dajcie mu czas.
Tę narrację promuje nawet Kennedy Hall, promotor Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego, który otrzymuje wynagrodzenie od neokatolickiego popierającego Leona czternastego magazynu Crisis. Koniec cytatu. To może ja od razu powiem, wiele osób z Państwa nie wie, kto to jest Kennedy Hall. To jest ten człowiek, którego zdjęcie wykorzystałam na miniaturce. I muszę przyznać, że od początku, jak go zobaczyłam na YouTubie, no byłam przekonana, że coś, coś jest z tym człowiekiem nie tak. Pierwsza rzecz. Pamiętam, jak w jednym z pierwszych filmów, które opublikował, ciągle podkreślał i właściwie robi to do tej pory, że on jest wiernym Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, to znaczy no, we mszach świętych uczestniczy właściwie tylko wyłącznie w tychże kaplicach. No to jest, to jest coś takiego, że miałam wrażenie, że on sobie jakby próbuje dodać autorytetu. Bo no pewnie trochę z jego widzów będzie sądziło, że aha, czyli to, co on mówi, no to pewnie jest coś, o czym mówią kapłani bractwa, prawda, kiedy, kiedy się spotykają z wiernymi. Tymczasem nie powinno to być tak postrzegane. Druga rzecz, która jest u niego dla mnie problematyczna, to jest promowanie różnego rodzaju objawień prywatnych, oczywiście fałszywych, i przemilczanie, że na przykład były na ich temat krytyczne wypowiedzi oficjalnych czynników kościelnych. I mówię tu o rzeczach sprzed Soboru Watykańskiego drugiego. Dlatego no, napisałam na miniaturce o semi-tradycjonalizmie, bo no, w takim razie to co? Niektóre rzeczy się uznaje, a inne odrzuca? Ostatnia rzecz. No to <laughs> życzę powodzenia osobom, które chciałyby sprawdzić, jakie on ma wykształcenie. Moim zdaniem teologicznego on nie ma żadnego, nie ma żadnych przesłanek i widać to po rozlicznych błędach, które popełnia. Jemu się wydaje, znaczy to jest jeden z takich ludzi ze środowiska tradycji, którym się wydaje, że jak on jakieś tam studia skończył i poczytał trochę książek religijnych, to on się będzie wypowiadał. Natomiast jest to, tak uważam, dlatego też na ten konkretny artykuł zwracam uwagę i na jego osobę, bo no jest to szkodnik wyjątkowy. Ale idźmy dalej, tutaj znowu cytuję, co pisze o nim Kokx. Hall jest zły, że niektórzy ludzie używają określenia Trad Incorporation, by opisać oczywiste działania mające na celu kontrolę narracji, podejmowane przez niego samego, One Peter Five, Erika Simonsa, The Remnant i innych. Wobec tych z nas, którzy nie podporządkowują się bezwolnie zatwierdzonym wspólnotom tradycjonalistycznym. Koniec cytatu. I tutaj oczywiście to Trad Incorporation to jest to, o czym wspomniałam, czyli tak się to określa, prawda, tych takich mainstreamowych naprawdę <clears throat> dużych tradycjonalistów, ale tu jest wspomniane, no to oczywiście jest amerykański serwis One Peter Five. To, na co jednak muszę zwrócić uwagę, to że tych, o tych wspólnotach tradycjonalistycznych zatwierdzonych jest tutaj wzięte w cudzysłów. Dlaczego? No bo to są te wspólnoty, które oni uznają i to są rozmaite, oczywiście każdy z nich jedno uznaje, innych nie uznaje. Natomiast ewidentnie widać od długiego czasu, że wiele, wiele redakcji ma takie zapotrzebowanie na to, żeby podkreślać, że inni nie powinni wyrażać swojego zdania. Niektórzy z Państwa mogą pamiętać, że ja zrobiłam kiedyś materiał na temat wypowiedzi Michaela Matta, czyli właśnie głównego redaktora z Remnant, który po jednym z wywiadów bodajże z arcybiskupem Vigano powiedział, że on nie powinien, znaczy w sensie on, czyli arcybiskup Vigano, nie powinien niektórych swoich poglądów prezentować. No była to rzecz absolutnie szokująca. Kto mu dał prawo w ogóle do tego rodzaju wypowiedzi? E, oczywiście w, w The Remnant tam więcej takich rzeczy było, to nie było jedyne, natomiast to było dla mnie jakieś takie zupełnie skrajne, że jakiś świecki facet z Ameryki, e, który po tatunciu tak naprawdę przejął to, ten, to tradycyjne pismo, bo to w pierwszym rzędzie i początkowo to była po prostu gazeta dla tradycjonalistów. I on uważa, że on ma prawo mówić arcybiskupowi, czy wolno mu wyrazić swoje zdanie, czy nie. O ile pamiętam, to dotyczyło kwestii ważności czy nieważności wyboru Franciszka. Natomiast no, co to w ogóle za pomysł, żeby regulować, co komu wolno, czy nie? Ja bym do takich semi-tradycyjnych, prawda, tych mediów składających się na to środowisko dorzuciła jednak lifesite. Czy lifesitenews, różnie to jest nazywane. Chyba oficjalnie nazywa się jednak lifesite po prostu. Bo też sobie przypominam takie jakieś no, bardzo dwuznaczne, ale może tu bym powiedziała semi-posoborowe albo semi-modernistyczne programy, które przynoszą więcej szkody niż pożytku, jakby sugerując, że powinno istnieć jakieś pole jedności czy kompromis, taki, który no, ja bym określiła mianem zgniłego tak naprawdę kompromisu. Tutaj Kokx też wprowadza takie ciekawe pojęcie ekumeniczny panteon Kościoła Soborowego. Bo o co chodzi? No, Hall właściwie jest po prostu, i to widać we wszystkich jego publikacjach, spragniony jakiegoś rodzaju kompromisu, który bractwo, bo on wręcz momentami mówi, że bractwo świętego Piusa Dziesiątego na przykład powinno zabiegać o to, żeby tacy bardziej tradycyjni biskupi, jak na przykład Schneider czy Strickland, wyświęcali jego kapłanów. No jest to jakaś kompletna aberracja. I tu jeszcze taki ostatni fragment z tego artykułu. Kokx pisze tak. Koszmar, który rozegrał się w ciągu dwunastu lat rządów terroru Jorge Bergoglio, był darem od Boga, który uświadomił wielu katolikom kryzys w Kościele.
Niektóre media zareagowały na łaski ofiarowane w tych czasach i otrzymały możliwość dostrzeżenia i odwagę, by o nich informować, błędów płynących z oszukańczego kościoła synodalnego w Rzymie, który swoje diaboliczne korzenie zawdzięcza zamachowi stanu dokonanemu przez neomodernistyczny kler podczas Soboru Watykańskiego drugiego. Koniec cytatu. Ja myślę, że jest coraz więcej ludzi, którzy właśnie niekoniecznie są związani z tradycją, czy jakoś się na nią otwierają, z tradycją katolicką, ale no jednak widzą, że przecież co się dzieje, jak wygląda to nauczanie. Nagle mamy błogosławienie par homoseksualnych, nagle rozwodnicy mogą przystępować do komunii i nie wygląda na to, aby miało się to zmienić. Co więcej, wygląda, że ma to zostać nie tylko utrwalone, ale jeszcze rozwinięte w najgorszym tego słowa oczywiście znaczeniu. Następny artykuł, i to jest ciekawe, bo jego autorem jest brat John Kennedy i to jest członek Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, ale to jest artykuł jakby prywatny. On tutaj, mimo iż jest członkiem bractwa, nie powołuje się na nie i nie twierdzi, że reprezentuje je oficjalnie bądź że pisze w jego imieniu. Zupełny kontrast w stosunku do tego, co robi szeregowy wierny, jakim jest tak naprawdę Kennedy Hall, o którym była mowa wcześniej. Co ciekawe, tenże brat i autor artykułu również wspomina o tym konkretnym autorze, którego przed chwilą wymieniłam, jak i postrzega go jako niezwykle szkodliwego. Ale od czego zaczyna się artykuł? Zaczyna się od cytatu z arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. I jest to cytat, który pochodzi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Cytuję. Nie da się milczeć ani udawać, że nie widzimy i nie rozumiemy. Mamy do czynienia z fałszywym kościołem, a nie z kościołem katolickim założonym przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nie możemy iść na kompromis. Nie możemy współpracować. Obowiązkiem każdego kapłana i wiernego, który pragnie pozostać katolikiem, jest oddzielenie się od tego kościoła soborowego. Koniec cytatu. I tak y, brat Kennedy pisze o jakby o motywacji, jaka, jaka nim kieruje do dla napisania tego tekstu. Cytuję. To nie jest atak, chcę być wyrozumiały, ale musimy jasno i stanowczo wypowiadać się w tych kwestiach, ponieważ to, co mówi Hall, nawet jeśli ma dobre intencje, jest niezwykle niebezpieczne. Koniec cytatu. I teraz jest cytat z jednej z wypowiedzi, z jednego z filmów Halla. Cytuję. Nigdy w życiu nie widzieliśmy konsekrowanego biskupa tradycyjnego w kościele katolickim, prawda? Z wyjątkiem biskupów bractwa. Koniec cytatu. I brat Kennedy pisze tak. On powtarza to samo fałszywe twierdzenie, ponownie twierdząc, że poza bractwem kapłańskim świętego Piusa Dziesiątego nie ma biskupów tradycyjnych. Koniec cytatu. I tutaj oczywiście no, on wzmiankuje tam też w artykule, że przecież biskup Williamson także wyświęcał biskupów i kapłanów.
I nie można tego tak traktować. Ja bym tutaj jeszcze przypomniała, kiedyś robiłam artykuł, przepraszam, film zrobiłam na temat oblatów świętego Augustyna. No, ojciec Martin Navarro jest wyświęcony przez jednego z biskupów starokatolickich. Tylko tutaj uwaga, bo wiem, że część z Państwa, myśląc o kościele starokatolickim, będzie myśleć o tym kościele starokatolickim, który jest w Polsce. Jest więcej kościołów, które mają taki przymiotnik starokatolicki i niektóre z nich absolutnie zachowały celibat i mają sukcesję apostolską. Stąd też mógł zostać wyświęcony. Jeśli kogoś interesuje brat Navar- przepraszam, ojciec Navarro, to umieszczę odnośnik do jego profilu na Twitterze. W opisie filmu będzie pod linkami do tych tekstów, do których się odwołuję. I dalej autor tekstu pisze tak, cytuję. Hall opisuje legalne zezwolenia udzielone Bractwu Kapłańskiemu świętego Piusa Dziesiątego za czasów Benedykta i Franciszka. Mszę łacińską, zniesienie ekskomunik, pozwolenie na spowiadanie i asystowanie przy ślubach. Ani razu nie wspomina, że żadne z tych zezwoleń nie było konieczne. Koniec cytatu. Te legalne zezwolenia, słowo legalne jest tutaj wzięte w cudzysłów. No więc już kiedyś Państwu na to zwracałam uwagę, że tak naprawdę Benedykt szesnasty no, wykorzystał trochę to, że jest u władzy, żeby niejako potwierdzić to, co zrobił, kiedy był prefektem Kongregacji Nauki Wiary. Dla osób, które nie wiedzą, to on napisał uzasadnienie, on i jego współpracownicy, no ale jego podpis, tak, figurował pod uzasadnieniem, dlaczego arcybiskup Marcel Lefebvre ma być ekskomunikowany. I znowu dla osób, które nie wiedzą, ekskomunika to ma być kara naprawcza, to znaczy ona ma skłaniać tego, kto jest ekskomunikowany, zwłaszcza jak to jest ekskomunika ogłoszona, no do tego, żeby się nawrócił i żeby zmienił swoje postępowanie. Nie znosi się ekskomunik, jeżeli nie ma zmiany postawy. Tymczasem <laughs> prawda jest taka, że bractwo w żadnym razie nie zmieniło ani swoich poglądów, ani swojego sposobu działania, więc to jest pierwsza rzecz idiotyczna i absurdalna. Natomiast co jest najbardziej perfidne w tej decyzji Benedykta szesnastego? To, że sugeruje się, że aha, skoro on te ekskomuniki zniósł, to tak jakby one były rzeczywiście ważne. One nie były ważne. Na tym polega główny problem, że one nie były ważne. No więc jeżeli jakaś kara jest wymieniona, znaczy jest, przepraszam, wymierzona w sposób nieważny, no to oczywiście należałoby raczej przyznać, że ona została wymierzona w sposób nieważny, niż mówić, że się ją znosi, prawda? Dlatego mówię, że to był zabieg propagandowy i to było celowo zrobione przez Benedykta szesnastego. Przestańmy go postrzegać jako miłego dziadzia w tradycyjnych szatach, tylko po to, żeby jakby niejako przykryć to, co robił wcześniej.
Co jeszcze jest istotne tutaj? Aha, tu chodzi o tą jurysdykcję. No oczywiście, jeśli bierze się pod uwagę nadzwyczajne okoliczności, tak, i że arcybiskup Marcel Lefebvre, on i jego duchowi synowie mieli zapewnić, a są na pewno główną taką wspólnotą, czy najbardziej znaną, największą, najlepiej zorganizowaną, przetrwanie tradycji, no to jest oczywiste, że mieli sprawować sakramenty i no, nie trzeba na to specjalnych pozwoleń, tak? Więc tutaj słusznie brat bierze w ogóle to legalne w cudzysłów. To jest sugerowanie i no właśnie dlaczego tacy ludzie jak, jak Kennedy Hall są tacy niebezpieczni? Bo oni wmawiają wiernym, że o proszę bardzo, to teraz bractwo ma to legalnie dzięki Franciszkowi. To jest zupełna bzdura. Bractwo czyni to legalnie na mocy tego, że w warunkach nadzwyczajnych rozpoczęło tę działalność i dalej tak naprawdę w warunkach nadzwyczajnych je prowadzi. Ja tylko przypomnę, że zgodnie z zapisami Traditionis Custodes, czyli tego motu proprio napisanego przez, przez nieżyjącego pierwszego sekretarza Kościoła katolickiego Jorge Bergoglio, jedyną formą rytu rzymskiego jest Novus Ordo dzisiaj. Stara msza teoretycznie, msza tradycyjna katolicka sięgająca czasów apostolskich po prostu już nie istnieje, została skreślona. Idźmy dalej. Tutaj jeszcze brat przywołuje znowu myśli arcybiskupa Marcela Lefebvre'a, więc jeszcze takie dwa krótkie zdania. Cytuję. Nie możemy poprzestać na odprawianiu tradycyjnej mszy. Musimy również odrzucić błędy, które pojawiły się po Soborze Watykańskim drugim i reformach. Nie jesteśmy częścią tego kościoła soborowego. Nie akceptujemy go, ponieważ nas niszczy. Koniec cytatu. Ja to też ostatnio Państwu powtarzałam, że jakby po wyborze Leona czternastego rozpoczął się taki szał wśród części ludzi ze środowiska tradycji, że o proszę, wyszedł w mucecie, to pewnie zaraz może odwoła Traditionis Custodes. To jest po prostu jakaś kompletna iluzja. To nie chodzi tylko o to, żeby znowu może troszeczkę, że tak powiem, rozszerzyć pozwolenia, w co wątpię, na odprawianie tradycyjnej katolickiej mszy, tylko no, chodzi także o to, żeby, że tak powiem, oficjalne struktury kościelne zaczęły zwalczać błędy. To wszystko, co jest sprzeczne z tradycyjnym nauczaniem Kościoła. I ostatni tekst to jest tekst autorstwa Chrisa Jacksona, który dotyczy takiego szumu, który zrobił się w ostatnich dniach wokół lifesite, czy lifesitenews, jak to nazwiemy. To jak wspominałam, autor pierwszego tekstu, czyli redaktor Kokx, został wyrzucony, został wyrzucony także no, taki frontman, można powiedzieć, lifesitenews, czyli John Henry Westen.
Ci, którzy stale oglądają mój kanał, pamiętają zapewne, że no ja uważałam, że on robi jakieś dziwne zamieszanie, tak? Bo z jednej strony zaczyna się prezentowanie tradycyjnych treści, z drugiej, no jeśli się mylę, to proszę mnie naprostować, ale on sam nigdy nie mówił, że jest wiernym uczęszczającym gdziekolwiek, choćby w indulcie, na tradycyjną mszę i po treściach. I znowu, to jest jakiś człowiek z obsesją na tle objawień prywatnych, garabandalu i takich rzeczy. I ja pamiętam materiały, które po prostu dla mnie było jasne, że to jest robienie wiernym wody z mózgu. I typowe, i to jest też typowe niestety dla wielu mainstreamowych tradycjonalistów, to jest przemilczanie, że takie czy inne treści były potępione przed soborem, chociaż wystarczy parę kliknięć naprawdę, żeby sprawdzić chociażby, czy istnieją orzeczenia Świętego Oficjum na ten temat. Czy nawet nie tylko Świętego Oficjum, ale i potem Kongregacji Nauki Wiary. I to po prostu się przemilcza. Moja opinia jest taka, że jest to robione tylko i wyłącznie cynicznie, po to, żeby sobie zyskiwać kliknięcia i subskrypcje, czy lajki, cokolwiek, w zależności od platformy. I tutaj przecież wśród, że tak powiem, polskich tra- tradycjonalistów publikujących dokładnie taką samą postawę można zauważyć. Tutaj jeśli chodzi o Johna Henry'ego Westena, to Jackson zwraca uwagę, że tam się pojawiało takie uzasadnienie, że no właściwie to ten lifesite trochę stracił w ostatnich latach na oglądalności, że jacyś tam dobroczyńcy porezygnowali. Tymczasem prawda jest taka, że akurat te tradycyjne materiały cieszyły się popularnością i oglądalnością. Jednym z powodów, czy głównych powodów zwolnienia mogło być tak naprawdę to, że on nie chciał zostać piewcą Leona czternastego, tylko publicznie powiedział, jak tutaj pisze Jackson, że Leon czternasty będzie kontynuował wojnę z tradycją. I na koniec tylko taka uwaga, tutaj jest fragment z tweeta, jaki napisał Steve Jalsewak, to jest prezes zarządu lifesite. Cytuję. Decyzja zarządu została podjęta po starannym namyśle, wielu modlitwach i niezachwianym zaangażowaniu w naszą misję promowania prawdy, życia i wartości rodzinnych. Koniec cytatu. I to jest, muszę przyznać, rzecz, której nienawidzę i która po prostu regularnie można ją zobaczyć w kościele, w różnych instytucjach przy tego rodzaju drażliwych sytuacjach. Że jeżeli przed nacharchaniem na kogoś pomodlimy się, to nie tylko, że to jest usprawiedliwione i to nie jest złem, ale to jest tak naprawdę dobry uczynek. To jest po prostu absolutnie straszne. Zachęcam Państwa, żeby sobie zerknąć na te artykuły i chciałabym równocześnie jednak Państwa uczulić. Warto naprawdę szukać prawdy i nie ulegać takiej chęci, którą oczywiście wszyscy możemy mieć, że może w kościele wreszcie się poprawi, może z tego wyjdziemy. Zamykanie oczu na problemy w niczym nie pomoże. To jest normalnie taka postawa jak u Alicji w Krainie Czarów, tak? Zamykamy oczy i mówimy, potworze nie macie. No jest, jest i nie ma co tego negować. Do niczego nas to nie doprowadzi.
Dziękuję za obejrzenie tego przeglądu. Zachęcam do subskrypcji, do wsparcia kanału. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.